Na terenie Nadleśnictwa Lubin, podobnie jak w całej zachodniej Polsce, obowiązuje trzeci najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. Nie trzeba więc mówić, jak łatwo o pożar w takich warunkach. Mimo tego lubińskie nadleśnictwo nie wprowadza jeszcze zakazu wstępu do lasów.
Zakaz ten wprowadzimy, jeżeli wilgotność ścioły mierzona o godzinie dziewiątej przez pięć kolejnych dni spadnie poniżej dziesięciu procent.
A na razie tak nie jest.
Na razie tak nie jest. Wilgotność ścioły o godzinie dziewiątej mierzona wynosi w tej chwili około piętnastu procent.
Służby leśne przestrzegają przed nieodpowiedzialnym zachowaniem w lesie.
Mieliśmy zgłoszenia z naszych dostrzegalni pożarowych. Na szczęście w terenie okazało się, że pożary te nie zagrażały bezpośrednio bezpieczeństwu lasu. Natomiast my reagujemy natychmiast. Mamy tutaj samochód patrolowo-gaśniczy, są samoloty na lotnisku w Lubinie, dwa gaśniczo-patrolowe. Mamy również wprowadzone dyżury leśniczych w okresie tego najwyższego zagrożenia pożarowego, także na bieżąco monitorujemy sytuację.
Choć sytuacja nie jest jeszcze tragiczna, to zagrożenie pożarowe jest naprawdę duże. Choć jutro czeka nas chwilowe załamanie pogody, weekend ma być znów upalny.
Tradycyjnie, jak od kilku lat, zapraszam Państwa na koncerty w Muzycznej Altanie w Parku za Centrum Kultury Muza. W każdą niedzielę lipca i sierpnia o godzinie osiemnastej.
dwudziestego siódmego lipca o godzinie osiemnastej koncert zespołu Nord Cape. Przeboje lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych a cappella. Usłyszymy utwory muzyki rozrywkowej między innymi The Beatles, Red Box i Michaela Jacksona. Centrum Kultury Muza zaprasza. Lato w mieście nie musi być nudne. Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zaprasza do udziału w wakacyjnej akcji Lato dwa tysiące czternaście. Piłka nożna i ręczna, siatkówka, koszykówka, bowling, zawody pływackie to tylko niektóre atrakcje. Udział w imprezach jest bezpłatny. Szczegóły na w w w kropka r c s kropka lubin kropka p l.